W dzisiejszym odcinku kolejny odcinek z Minecrafta i w dzisiejszym odcinku kolejny odcinek, czyli drugi już odcinek z naszej nowej serii, no z Minecrafta oczywiście, no bo jak wiecie, z tamtej serii, jak mówiłem w tamtym odcinku, kto oglądał, to wie, że po prostu na tamtym świecie zginąłem poza odcinkiem. Jak chcecie dowiedzieć się jak, to wpadajcie na tamten odcinek i oglądajcie. No i dobra, my dzisiaj idziemy sobie do kopalni. Jak widzicie, troszkę się rozwinąłem poza odcinkiem. Byłem teraz przed chwilą po żelazo i znalazłem dużą kopalnię. Trochę pokopałem też żelaza, ale mówię, dobra, nie, dobra kopalnia, muszę z tego nagrać film. No i w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do kopalni. Na pewno film raczej nie będzie się nazywać idziemy szukać diaksów, bo wątpię, że jakiegoś znajdziemy. No ale może znajdziemy. Ja tam nie wiem, ale się przynajmniej postaram. Dlatego w dzisiejszym odcinku sobie to zrobimy, ale na początku musimy ogarnąć sobie trochę ekwipunek, bo mam totalne śmieci w nim. Dobra. Zombiak. Pyk, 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 pyk. I serio. Wyjaśniony typie. Co ci ty... Czemu niektóry zombiak pana z miecza żelaznego normalnie na 3, a niektóry na 10? Nie wiem. Co z tym Minecraftem jest. Dobra. Serio to nie działa. Dobra, tutaj wszystko do skrzynki. I potem wam pokażę, gdzie mam troszkę tego drewna, bo zacząłem robić budowę nowego domu. Czym że dokończymy w ostatnim odcinku. To jest taki dopiero, wiecie, początek. Końcem za wiele nie jest. Dobra. Sobie na pewno weźmiemy trochę żelaza. Na pewno sobie weźmiemy. Nie ma tu żadnego nic przepalanego. Dobra, nie ma. Mięso mam w sumie trochę jedzonka. A tu coś dobra. Jeszcze weźmiemy sobie na wszelki wypadek. Na pewno troszkę drewienka. Pochodni też. To chyba wiadome. Zaraz idę go rozwalić, bo mnie wkurza. Nie wiem jak. Serio? Pyk, pyk, pyk. I wyjaśniony. Kto tu jeszcze chce na bitkę? No właśnie. No kto? Nikt. Dlatego proszę nie przychodź do mojej chaty. Która wygląda nie jak chata, tylko nie mówię co. Wygląda jak stajnia bardziej, ale dobrze. Nazwijmy to domem. Tymczasowym domem. O tak. Dobra. Weźmiemy sobie patyczki.
No i co? Chyba to wszystko. W sumie nic tu jeszcze za dużo nie mam do roboty. Na pewno sobie wezmę drugi kilof. Dwa kilofy się przydadzą. Łopatę jakąś sobie zrobię kamienną, dać dwie. No i co? Chyba będziemy lecieć. Oczywiście pójdziemy dzionkiem. I teraz jest noc. So się prześpimy. No i lecimy. No dobra, ale jak jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to wiecie co robić. Walnijcie w ten przycisk subskrybuj. No i oczywiście zadzwońcie dzwonkiem, żeby nie przegapić żadnego kolejnego super odcinka takiego jak ten. A mam nadzieję, że wam się spodoba. No i teraz będziemy sobie iść do tej kopalni. Tylko jeszcze taki mały przypał, bo ja nie wiem, gdzie ta kopalnia jest. Bo ja się wykopałem je normalnie na cobblestone, wiecie jak się robi. I, o dobra, tutaj jest różnica, za mną nie leci, dobra, nie leci. No to co? Ja zakopiemy się w dół. No dlatego troszkę pokopiemy. Na pewno zamuruję. Dobra, to niech się... Czekajcie, chciałam zamurować se na górę, by mieć tutaj żadny potworek nie dopadł. I dam tu pochodnie. Oczywiście jakby tak grałem, to by pewnie nie brałem se, jakby nie stawiałem tu pochodnie, ale jak nagram film, to żeby dobrze widzieliście. Zaraz postawię, nie bójcie się. Dobra, kolejna. Dlatego, że po prostu dobrze widzieliście, co ja teraz robię. No pewnie wiecie, że kopię, bo mówiłem, ale nie wiem. Na pewno się po prostu, by dobrze widzieliście, nie mieliście czarno przed oczami. Dobra, typ, pyk, pyk i załatwione. Kto tu jeszcze? No właśnie, i to ja rozumiem. Zobacz, oni się normalnie nie boją, nie? Żelazo, żelazo, zawsze na propie. Kurde, ale mi się ta gra zacina, nie? Serio. Dobra, no to tak, żelazo wykopiemy. Dobrze, jakby jeszcze jakiś węgiel znalazłem, bo pisałem, że węgla nie mam jakoś za dużo, dlatego dobrze by było troszkę go też znaleźć. Fajnie by było, fajnie i dobrze. Serio to kopalnia już... O kurde, to będzie jazda, nie? Dobra, pyk, pyk, pyk. Ona jeszcze żyje, jak to? O nie, o nie. Szybko coś jem.
Szybko jemy, nie chcę padnąć. No weź. Minecraft, nie rób mi tego. Ja jestem dobry. Dzięki. Ej, ale weź mi odwróć. Dzięki. Tak będę nawalać w to. O kurde, jeszcze mi ząbek nam podejdzie, to ja się... Jak mi ten ząbek walnie raz, to ja padam. Dobra, żyję. Ja cię kręcę, ale by teraz serio padłem, to by się wkurzyłem na maksa. Naprawdę nie widzicie, jakby się wkurzyłem. O Jezus Maria. Dobra. Bierzemy sobie pochodnie i idziemy dalej. Troszkę się teraz cykam, powiem. Znalazłem wiedźmę, to się teraz troszkę cykam. Nie, wywali mnie. Ja się przestraszyłem, że już mnie z gry wywali. To dobrze, bo musiałem znowu jeszcze raz wchodzić w Minecrafta tego jednego. No, wiecie coś. Węgiel, jak mówię sobie, warto wykopać, bo jest level. No i jeszcze wiadomo, zawsze na propsie, bo węgla nie mam za dużo, a może mi się przydać. Bo mam dużo żelaza. Czy ci coś przyniosą do domu, a pewnie po tej wyprawie do jaskini będzie go z dwa staki. Dlatego no troszkę będzie do przepalenia tego węglem nie pogardzę. Tylko sobie go ładnie przyjmę. Dobra, poczekajcie, tamtego już węgla nie idę, bo... No dobra, jest pożytny, wiem co przed chwilą mówiłem, ale chodzi o to, że po prostu jak jest po drodze, a jak złożyłem, to trudno. A zawsze pewnie jeszcze nie jeden węgiel znajdę. O kurde, myślałem, że on nie przejdzie. Serio? Musiałem tu spaść. Cię kręcę. Jeszcze ty, no miałeś zginąć, no kurde, no. Dobra, wchodzimy sobie pod ziemię. Żelazo, jak mówię, na propsie. Tak, no. Na lewa już nie. Kurde, albo spadłem. Dobra, mogę wziąć, bo przy okazji to będzie może jakieś diaksiki, co wątpię. Ale zobacz, może. A tam nie wiem, do diaksów szczęścia jakiegoś nie mam za wielkiego, tego wątpię, ale w sumie zawsze trochę mam szczęścia, trochę nie.
No nie do końca. Ale raczej jakbym miałem znaleźć diaksy, a nie znaleźć, było po 50%, to by raczej nie znalazłem. Dlatego nie liczę, że w dzisiejszym odcinku znajdziemy diaksy, bo raczej nie znajdziemy, ale nie obiecuję, może znajdziemy. Tylko lepiej zostać do końca i obejrzeć cały odcinek, żeby nie żadnego chwili, może diaksy jakieś będą, ale wątpię, ale no po prostu dobrze było, jakby byliście i ze mną tutaj. No wspomagaliście mi w graniu. Jak się wkurzę, to na pewno łapeczka w górę mnie pocieszy. Pyk, pyk, dobra. To był jaskiniowy, dlatego dobrze, że mnie nie zatruł. Dobra, szybko zbieramy. Żelazo. O, dobra, myślałam, że będzie lawa. O, to co za nowość. No nowość. Tu jest tu. Trochę creepy. Ale powiem, że odważę się i tu wejdę. Bo ja mam tak, że nagle jakby coś mnie tak za plecy, ja tego nie widzę moba i jakby on mnie nagle uderzył, <gasps> no się boję tego <laughs> trochę nieraz to mnie dało ci się tak krzyknąć, pisknąć, jak gram w to. Tego jak będzie piski będą w tym odcinku, proszę nie wychodźcie z tego filmu. To pewnie nieraz jeszcze będę krzyknę, bo jakiś się przestraszę, dlatego uznajmy, że no wybacz mi to, jak tak będzie. Obstawiam, że będzie, bo no wiecie, o co chodzi. Jezus Maria, tutaj jedzie, ja chodzę, co ja robię? O Jezu. Ta jaskinia jest za duża na jeden odcinek, nie? Są jakieś dwa odcinki. Uuu, złoto to już naprawdę na propsie i to propsie. O ja, ile żelaza. Ja mówię, mi się wydaje, że jak z tego odcinka to ja wyjdę z takim łupem, że obstałem żelazo, to ja będę miał z parę staków na tego. No, na pewno żelazo mi już nie zabraknie. Przez najbliższy tydzień nagrywania. Nie no, co? Tydzień? Już ja zaraz liczyć, że będę miał z półtora staka. Na pewno jeszcze przez te dwa odcinki to na pewno obstałem, że znajdę z niego jeszcze z stak na pewno.
Dobra. Możemy sobie. Żelazo tu. O, i złoto to też. Bo się przyda do torów, albo do czegoś tam innego, czy do jakichś koksów, czy do tych jabłek. O, tu też jeszcze. O, sorry, już nie mam tego. O nie, to ja będę musiał zrobić. Dobra, na szybkości jeszcze wykopię sobie te tutaj złoto. No wiadomo, złotem raczej mało kto pogardzi, da taki jak ktoś gra, że już ma wszystko najlepsze. Dlatego no złote zawsze pamiętajcie na propsie. No dobra, no to co? Ja będę kończyć oczywiście. Wpadajcie na kanał mojej babci, babci na kanał i subskrybujcie, jak również i zapraszam do oglądania poprzedniego filmiku. No bo na tym filmiku możecie zobaczyć wszystko jest marą na tamtym naszym serwerze, a naprawdę był fajny. No jest trochę szkoda, ale zaczniemy sobie nowy serwerek. No i ja już się będę żegnał. Oczywiście subskrybujcie kanał, dobijamy kolejny próg 50 subskrypcji, przebiliście pierwszy próg 30 subskrypcji, dlatego bardzo fajnie. No i lecimy po 50, dlatego do zobaczyska. Oczywiście łapkujcie, no i subskrybujcie. No i pa pa!